Britney Spears w najnowszej książce Kobieta, którą jestem, odsłania kulisy swojego życia w blasku fleszy. Opisuje walkę z depresją, relacje z Justinem Timberlake'iem, decyzję o aborcji oraz lata spędzone pod kuratelą ojca. Materiał zagłębia się w szczegóły tych dramatycznych wydarzeń. Wielu ludzi snuje marzenia o ziszczeniu się amerykańskiego snu, skupiając się głównie na osiągnięciu sławy, zdobyciu fortuny czy zdobywaniu uznania w oczach innych. Zapominają jednak, że w świecie show biznesu istnieje również mroczna strona medalu, brak prywatności, ciągła kontrola oraz destrukcyjny wpływ na zdrowie psychiczne. Z takimi trudnościami zetknęła się sama Britney Spears, która z nieukrywanym bólem serca przyznała po latach, że przez długi czas zmagała się z depresją i niewłaściwie była rozumiana nawet przez najbliższych. Z jej relacji wynika, że choć wiele osób w jej otoczeniu dostrzegało sygnały problemów, nikt nie zareagował. Britney wspomina, iż czuła się zastraszana i ograniczana w swojej wolności, wierząc jednocześnie, że wokół niej knują niecne plany, by ją zniszczyć. Przez wszystkie te lata nie sprzeciwiła się swojemu ojcu ani innym osobom, które próbowały ją kontrolować i ujarzmiać. Niewielu w ciągu życia, jakim jest 42 lata, przeżywa tyle przykrych doświadczeń i krzywd ze strony swojego otoczenia, co spotkało ją. Britney Spears przez długie lata podlegała rygorystycznej kurateli ojca, co wspomina jako okres, w którym czuła się jak dziecko, które jest niemal na każdym kroku obserwowane i posłusznie musi podążać za decyzjami rodziciela. Te wszystkie dramatyczne wydarzenia odcisnęły głębokie ślady na jej psychice, przyczyniając się do tego, że z czasem artystka stała się emocjonalnie niestabilna. Po wielu latach zdobyła się na odwagę, by opowiedzieć swoją wersję historii. Ujawniła decyzję o przeprowadzonej aborcji, trudne momenty zaciągłe w jej związku z Justinem Timberlake'iem, burzliwe emocje związane z ciążą oraz doświadczaną depresję po narodzinach dziecka. Opisała także, jak traktowano ją wśród najbliższego otoczenia, które za wszelką cenę próbowało ukazać ją światu jako osobę z problemami psychicznymi, ignorując jej potrzeby i świadomość własnych uczuć. To smutne, jak dzieje się to w świecie, gdzie pozory i dominacja nad innymi często przysłaniają prawdziwe intencje ludzi. W przeszłości Britney przeżyła burzliwy okres związany z Justinem Timberlake'em, co stanowiło istotny moment w jej życiu. Z zewnątrz można było odnieść wrażenie, że ich relacja była szczęśliwa i pełna harmonii, jednak rzeczywistość okazała się brutalniejsza. W swoim dziele autobiograficznym Britney ukazała prawdziwe oblicze ich związku, ujawniając liczne zdrady i emocjonalną oziębłość ze strony Justina, co było dla niej niezmiernie bolesne, zważywszy na głębokość jej uczuć do niego. Marzyła, by kiedyś zostali rodzicami, wyobrażała go sobie w przyszłości jako ojca swoich dzieci.
Jednakże los postanowił przyspieszyć bieg wydarzeń i Britney niespodziewanie zaszła w ciążę. Ta nieoczekiwana wiadomość zaskoczyła ją, jednocześnie wzbudzając wewnętrzną radość i nadzieję. Niestety, Justin nie podzielał jej optymizmu. Wspomina, że usłyszała od niego, iż oboje są zbyt młodzi i niedojrzali, by sprostać wyzwaniom rodzicielstwa. Choć z trudem to przyjęła, zrozumiała jego punkt widzenia. Ostatecznie, pod wpływem jego stanowiska i własnych obaw, podjęła trudną decyzję o przerwaniu ciąży. Decyzja ta była utrzymywana w ścisłej tajemnicy, z dala od wścibskich mediów. Bez udziału lekarzy postanowili, że aborcja odbędzie się prywatnie. Z perspektywy czasu Britney zdaje sobie sprawę, jak wielki błąd wtedy popełniła, narażając się na ogromne ryzyko. W planowanym dniu, pod opieką wiernej asystentki Felici Culotti oraz Justina, Britney przyjęła pigułki. Skutki były niemal natychmiastowe i niezwykle bolesne. Cierpiała tak bardzo, że przez długie godziny nie mogła się podnieść z podłogi łazienki, walcząc z niewyobrażalnym bólem. Porywy cierpienia i strachu przywiązały ją do toalety, a cała sytuacja wydawała jej się nie do zniesienia. Pragnęła natychmiastowej pomocy medycznej i marzyła o środkach łagodzących ból. Czuła, że jest na krawędzi wytrzymałości, nie wiedząc, czy przetrwa ten koszmar. Dla Britney te chwile zostaną na zawsze jednym z najmroczniejszych momentów jej życia. Piosenkarka przez długi czas przechodziła przez niesamowicie trudny okres, zarówno pod względem fizycznym, jak i emocjonalnym. Głęboko odczuwała stratę, która była tym bardziej dotkliwa, ponieważ jej serce silnie ciążyło ku Justinowi. Jednakże Justin podjął decyzję o zakończeniu ich związku w sposób niezwykle bolesny, po prostu przesyłając wiadomość tekstową. To wydarzenie sprawiło, że piosenkarka była w totalnym szoku, tak wielkim, że przez wiele miesięcy miała trudności z normalnym funkcjonowaniem. Za każdym razem, gdy ktoś bądź coś przypominało jej o tej relacji, nie mogła powstrzymać łez. W jej życiu nastał czas, kiedy wróciła do rodzinnego domu, położonego w Kentwood, lecz tam także nie mogła znaleźć ukojenia. Nawet rozmowy z bliskimi i przyjaciółmi zdawały się być czymś niemożliwym do osiągnięcia. Wielokrotnie leżała w łóżku, wpatrując się w sufit, pogrążona w smutku, który zdawał się nie mieć końca. Podkreślała, że od zawsze cechowała ją nadmierna empatia. W świecie showbiznesu, miejscu, gdzie prawdziwe przyjaźnie są rzadkością, bardzo doceniane jest znaczenie wsparcia ze strony rodziny. Bliscy powinni dostrzegać, kim naprawdę jest dana osoba, gdy zgasną światła reflektorów. Niestety, jej związek z najbliższymi nie był zdrowy. Wspierała się tym, że nigdy nie otrzymała od nich tego emocjonalnego wsparcia, którego tak bardzo potrzebowała. Już od czasów dzieciństwa czuła ciężar winy i ciągłego wstydu, jakby rodzina oceniała ją jako osobę złą. Smutek i samotność wydawały się być jej nieodłącznym towarzyszem, a ona czuła się, jakby zasługiwała na nieszczęścia, które ją spotykały. Często wierzyła, że cierpienie jest jej przeznaczeniem.
Piosenkarka wydawała się posiadać niezwykle wrażliwą naturę, co często związane jest z cechami osób, które można określić jako wysoko wrażliwe jednostki. Mimo że Britney nigdzie nie przyznała się do tego oficjalnie, jej liczne wspomnienia wskazują na to, że mogła doświadczać wielu z tych emocjonalnych i mentalnych wyzwań. Od zawsze cechowała mnie wyjątkowa empatia, która często wydawała się wręcz przesadzona. Nawet z bardzo oddalonych miejsc, mogących dzielić nas tysiące kilometrów, odczuwam w sposób niemal intuicyjny to, co przeżywają inni, jakbyśmy byli połączeni niewidzialną nicią emocji. To jak pewnego rodzaju kosmiczna świadomość czy duchowa więź, odczuwam energię otaczających mnie osób, a co więcej, zdaje się, że nie potrafię się przed nią uchronić. Moje emocje, niczym fale na oceanie, płynnie przejmują niepokoje czy radości innych, przypominając mi o powszechnym współodczuwaniu, które jest mi powierzone. Ta intensywna podatność na zewnętrzne wpływy doświadczeniowe u Britneya przełożyła się na jej emocjonalne podejście do zawirowań życiowych. Wrażliwość ta sprawiała, że była podatna na zranienia, a sytuacje ekstremalne, takie jak bolesne doświadczenie aborcji, pozostawiły permanentne ślady, niczym wyryte w kamieniu piętno. Wspomina ona, będąc młodą i tak kruchą emocjonalnie, zmagając się z odbiciem się po aborcji oraz rozstaniem z Justinem, doświadczyłam głębokiego cierpienia. Justin opisał nasze wspólne chwile w sposób, który czynił mnie czarnym charakterem, a ja w to uwierzyłam i od tej chwili czułam się naznaczona jakimś złym losem. Britney także nie zapomina o doświadczeniach, które ją cieszyły, jak narodziny dwóch synów, chociaż ciąża sama w sobie, choć bywa momentem pełnym wzruszenia i szczęścia, jest również ogromnym wyzwaniem. Niesie ze sobą ból, huśtawkę nastrojów oraz fizyczne obciążenie, które testuje granice wytrzymałości. Zwłaszcza gdy życie kobiety nabiera tempa zaraz po jednej ciąży, a ona niebawem oczekuje przyjścia na świat kolejnego dziecka. Kiedy tylko 3 miesiące po urodzeniu pierwszego synka ponownie zaszła w ciążę, było to wyzwanie, które w normalnych okolicznościach powinno skłaniać do spokoju i odpoczynku. Lecz będąc pod nieustannym nadzorem oczu całego świata, zadanie to zdawało się niemożliwe. Każdy jej ruch, każde jej działanie były pod obstrzałem, co nie sprzyjało ani jej komfortowi, ani bezpieczeństwu nowo rozwijającego się życia. Artystka z radością przyjęła fakt, że została mamą dwójki dzieci, które będą zbliżone wiekiem. Jednak dla jej ciała było to nie lada wyzwanie. W tamtym trudnym okresie jej życia miała do czynienia z wieloma niesprzyjającymi emocjami, takimi jak smutek i poczucie osamotnienia. Miała wrażenie, że świat sprzysiągł się przeciwko niej. Wyjątkową ostrożność musiała zachować wobec natarczywości ze strony paparazzich, którzy nieustannie śledzili jej każdy krok. Opowiada, iż w tym szczególnie obciążającym czasie zmagała się z długotrwałym stresem i presją, ponieważ fotoreporterzy wyczekiwali najmniejszego jej potknięcia, by móc sensacyjnie donieść o tym w mediach. Każdego dnia i nocy kryli się w pobliżu, czekając na moment, gdy artystka pojawi się w zasięgu ich obiektywów.
W swojej książce podkreśla, że przez lata czuła ogromną presję wywieraną przez otoczenie, presję bycia idealną, bez żadnej możliwości popełnienia błędu. Jak wyznaje, przez długi czas żyła z poczuciem wewnętrznej klęski. Mimo to na zewnątrz starała się pokazać wszystkim idealne oblicze, takie, które wszyscy chcieli widzieć, zawsze miłą i piękną wersję siebie. Była jak aktorka, odgrywając przewidzianą dla niej rolę. Ta zewnętrzna powłoka, za którą się ukrywała, uległa z czasem zatarciu, a pod nią nie było nic poza rozchwianym wnętrzem. Czuła się jak osłonięte żywe nerwy. Artystka wspomina również o kontrowersyjnej sytuacji z przeszłości, której echa do dziś są żywe w pamięci opinii publicznej. 16 lat temu Britney Spears ogoliła swoją głowę. Dopiero po latach wyznała, jakie emocje nią wówczas kierowały. Opisała, jak w tamtym momencie życia czuła się nie tylko niezrozumiana, ale i kompletnie osamotniona. Wspomina, że rodzice dawali jej odczuć swoje zażenowanie, matka żywiła wobec niej strach. Jednak jak sama mówi, nikt nie zdawał się pojmować, że wpędziło ją to w głęboki smutek, a do tego odebrano jej dzieci. To dramatyczne wydarzenie opisała jako swoisty krzyk o uwagę, o to by w końcu zostawiono ją samą. Wszelkie wcześniejsze próby komunikacji zawiodły, dlatego zdecydowała się na tak drastyczne działanie. Całkowite zgolenie włosów, a także różne moje działania, były dla mnie formą ochrony siebie samej przed tym, co działo się wokół mnie. Kiedy ciągle słyszysz od otaczających cię osób, że jesteś beznadziejny, życie staje się prawdziwym wyzwaniem. Jedną z największych ciemnych stron popularności jest to, że nawet gdy jesteś w tłumie ludzi, możesz czuć się niezwykle samotny i opuszczony. W moim przypadku to poczucie wyobcowania było nieustannym towarzyszem, co w sposób szczególny oddałam w swojej książce. Niestety, nie mogłam liczyć na wsparcie ze strony mojego ojca, który zamiast być moim filarem i oparciem, regularnie podważał moją pewność siebie, utwierdzając mnie w przekonaniu, że jestem nic niewartą osobą. Ojciec często ignorował moje prawdziwe potrzeby, zawsze podejmując decyzje za mnie, przekonując, że wie lepiej, co jest dla mnie korzystne. Podobna sytuacja miała miejsce, kiedy zmuszono mnie do udziału w terapii odwykowej. Przekonywano mnie, że dzięki temu mogę odzyskać opiekę nad swoimi synami. Zgodziłam się, choć wiedziałam w głębi duszy, że moje kłopoty bardziej związane są z gniewem i depresją, a nie problemami z uzależnieniami. Kiedy dotarłam do ośrodka rehabilitacyjnego, zastałam tam swojego ojca. Usiadł w pewnej odległości ode mnie, rozdzielały nas trzy piknikowe stoły, a jego słowa brzmiały niczym sztylety. Powiedział mi, że jestem beznadziejna. Już wcześniej byłam pogrążona w wstydzie i dezorientacji, a teraz własny ojciec dokładał mi dodatkowy ciężar, podkreślając moją niemoc. Mówił do mnie w sposób, jakby traktował mnie gorzej niż psa, coś ohydnego.
Czułam się zupełnie osamotniona, bez nikogo, kto mógłby wesprzeć mnie w tej trudnej chwili. Mimo wszystko, jednym z nielicznych pozytywów pobytu na tej terapii było to, że zaczęłam proces zdrowienia i zdeterminowana postanowiłam uczynić z tej sytuacji coś, co będzie pozytywne. Stale towarzyszący problem polegał również na tym, że żyłam w przekonaniu, że niezależnie od moich wysiłków, ojciec nigdy nie będzie ze mnie dumny. Często słyszałam nieprzyjazne komentarze w mediach, ale to, co powiedział ojciec, zawsze bolało najbardziej. Niezmiennie krytykował mnie, mówiąc, że jestem za gruba i powinnam coś z tym zrobić. Każdego dnia wkładałam na siebie dresy, zachęcałam się do wyjścia na siłownię, mimo że nie czułam w sobie dawnego zapału. Próbowałam też tworzyć, ale gdzieś zgubiłam do tego serce. Moja miłość do tańca i śpiewu stała się jakby karykaturą samej siebie. Uczucie, że nie jesteś w stanie sprostać oczekiwaniom bliskiej osoby, może być dla dziecka druzgocące, opowiadałam jako artystka. Britney opowiada o swoich doświadczeniach związanych z 13-letnim okresem życia pod opieką kuratora, co sprawiło, że czuła się jak cień samej siebie, jakby była tylko marionetką bez prawa do własnego zdania. Wszystkie decyzje były podejmowane za nią, a kontrolę nad jej majątkiem i osobą sprawował jej ojciec. Gdy nadszedł dzień zakończenia kurateli, w jej sercu zapanował prawdziwy huragan emocji. Doświadczyła wtedy mieszanki szoku, ulgi, ekscytacji, jak również smutku i radości. Odczuwała głęboką zdradę ze strony swojego ojca, a nawet niestety ze strony całej rodziny. Britney odczuwa głęboki ból, myśląc, że jej bliscy nie pojmują, jak zdruzgotali jej życie i jak wielką ranę zadali jej sercu. Teraz, w tej nowej rzeczywistości, powoli odnajduje na nowo zaufanie do ludzi oraz wiarę w Boga. Zaczyna uświadamiać sobie, co naprawdę przynosi jej szczęście i co wzbogaca ją radością. Skupia swoją uwagę na tych wszystkich miejscach w życiu oraz myślach, które umożliwiają jej doświadczenie szczęścia i harmonii. Artystka podkreśla, że dopiero teraz poczuła spokój i prawdziwe szczęście po latach przygnębienia i smutku. Znowu odnajduje się w śpiewie, który niegdyś przynosił jej tak wiele radości, a który został jej odebrany. Ma w końcu możliwość robienia tego, co pragnie, w chwili, gdy tego zapragnie. Ta nowa wolność wypełnia jej życie wielką satysfakcją. Zasubskrybuj po więcej opowiadań.